Po prawej.
Tutaj, tutaj idzie.
Tak, szóste wystaw. Ja się nie boję, jestem żołnierzem Rzeszy.
Gdzie Templar zniknął?
Tutaj jestem.
A dobra.
Czysto,
Grupa B, trzymaj.
Ty, ma, Liszczu, Liszczu, lor, weź lornetkę z... Budynek na trzysta.
no,
Czy tam jest, czy tam ktoś stoi, czy mi się wyda?
Ja wstoją, chować się. Chować się, cho chować się, chować się, nie, nie angażować, nie angażować, chowaj się, wycofajcie się za grań.
Umocnienia na plaży z prawej strony.
Tam pod budynkiem chyba ktoś jest. Trzeba Optyką zobaczyć.
Jest!
Jakbyśmy mieli lornetkę na przykład.
Liszczu potwierdził, że to e, Brytole.
Przeczołguje się tam do, do naszego jakiegoś wodza.
Gdybym tylko otrzymał rozkaz na otwarcie ognia.
Jest tu podoficer jakiś?
Eee, a czy Jankes poszedł się z... Boże, Liszczu się poszedł skonsultować.
Jest tu podoficer jakiś, powinien mieć lornetkę.
Dobra.
Tak, to jest Brytol.
Chodźcie. Wyco wyco wycofajcie się, nie mam angażować.
Dobra.
A, panowie, trzeba rozkazy podawać dalej, bo jest zasięg słuchu, wycofujemy się.
Cofamy.
Wycofujemy się.
Mortar sekcja, nie angażujemy, wycofujemy się do grania.
Liszczu?
Zrywamy kompy.
A to jeszcze mortar był, dobra. Idę, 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 tylko się patrzę, co na siebie.
Grupa B, kieruj się na dwa dwa zero.
Uwaga, przechodzimy. Kalk bar... Ja mam bardzo przejść tam. Gdzie jest Kalk?
Grupa C, ruszaj. dwa dwa zero.
Ruszam.
Całość ruszamy.
Jeszcze będziesz miał możliwość dać upust swojej żądzy krwi.
Dobra, kolumna.
E, tak, dwa dwa zero.
Gdzie są nasi liszczu?
Po lewej.
Na prawo. Ktoś, ktoś też tam biegł.
Ogólnie tak szczerze nie mam pojęcia, jaki to jest szyk, ale okej. Ważne, że jedziemy.
Gdzie mi się zgubił?
Okej, widzę. Jest tam.
Z tyłu gdzieś.
Tu jest C.
Grupa C.
Tak.
Ustawcie linię na kierunek dwa sześć zero.
Przyjął. C linia.
Grupa B, Lasek na dwa pięć zero od was mniej więcej.
Linia dwa sześć zero.
Wchodzicie w tamten lasek. Lasek dwa pięć zero.
Dobra, podejdźmy do grani.
Ruszacie tam powoli, powoli, powoli.
E, chyba kontakt?
Wrzucę,
Ta, kontakt, kontakt! Chować się.
dwa cztery zero. Później tam zajmiecie pozycję, Żeby zespotować, co jest przed nami.
Gdzie?
Kalk przed nami, kontakt. Oko wroga.
Wstrzymać. Sharpshooter dołącz do nich. Pokażcie mu dokładnie, gdzie to jest. Niech wyeliminuje.
Dokładnie na dwa, cztery, pięć mniej więcej.
Możesz rozłożyć.
Tu.
No, żeby rozłożyć to na jakimś...
A, dobra, to na razie nie.
No. Ciii. Ważne, tam jest okop.
Skoro tak
A to, tam są jakieś bunkry?
Okop jest po prostu wykopany.
Jaskier, poinformuj grupę B, że weszli już do lasu.
R S cofnij.
Wzgórze. Tamte skałki na wzgórzu.
R S cofaj.
Jestem ze snajperką, jaki kierunek?
dwieście osiemdziesiąt.
dwieście czterdzieści. Jest tam okop. Ale walą.
dwa pięć zero.
Jaki kierunek?
dwa pięć zero. Gdzie, gdzie jest M G ta kosiara?
Już wstałem.
Widzisz to?
Ni chuja.
Taka jakby mała wykopka.
O, widzę, widzę to. No.
Tam gdzie walą, dokładnie.
Dobra, zdjęty.
Weź to przy...
Weź ze sobą.
Obserwuj tutaj przykładzie tak czy siak.
Mitriu. War. Dawaj do przodu.
Dawaj, H R S.
Wstawać. Leźmy bardziej w prawo, bo to nie ma sensu tędy iść.
Bardziej
w prawo.
Prawy eszelon.
Prawy eszelon.
Prawy eszelon.
Y, nasi.
M G to jakoś.
Dobra, staniemy na górce. Zobaczę, co z tym okopem. Dobra, chyba obaj, obaj martwi.
Dostałem ostrzał ze... To jest...
Tak, na...
Z lewej, z lewej, z lewej, z lewej.
Walu, tam dale daleko strasznie. Stąd nic nie zrobimy.
Są tam okopani.
Możemy wezwać nalot.
Dobra.
Czekajcie tutaj.
Macie rozkazy od Kalka.
Jakie?
Macie się udać na <clears throat> dwa dwa zero
Mhm.
na te wzgórze i uważać na prawą flankę.
Przejął. C, wyruszamy.
Ruszamy!
Wyruszamy.
Ruszamy.
Linia, mamy na dwa dwa zero pójść i uważać na, na flankę naszych. Okej, pięknie, cały idzie.
Plecy!
To
E, tak, uwa-
Kurwa, to,
nasi strzelają,
uważajcie na tego.
to nasi chyba.
to nasi strzelają nad nami.
Ale i tak uważajcie na tego.
Dlaczego strzelają do naszych?
Tutaj. To nie nasi chyba, chociaż?
Biegnę to im powiedzieć.
Tak, walą do naszych z tyłu.
Albo nam faktycznie weszli na plecy.
Matko boska.
Harris pobiegł zobaczyć.
Teraz pobieg, dobra, za nim. Żeby go osłaniać. Bo wątpię, że to byli jednak nasi.
A zresztą chyba M G ta M G T są dwa.
Heres, trzymaj! Dobra, Templar biegnie zatem za nim. Resztę uważać. No szybciej!
Biegnę im powiedzieć, żeby przez...
To Brytole były!
Co? No, tam nasza sekcja jedna została, ta moździerzowa chyba.
Dobra, to cofamy stąd, cofamy stąd, nie ma sensu w takim razie.
Heres!
Heres, cofaj.
Heres!
Heres!
Heres, ho!
Chociaż z tym przeżyciem ciężko.
Nie no, jest u nas.
No coś mi nie...
Dobra, wszyscy? Tak.
Teraz idziemy.
Dobra, sprint, sprint na dwa się, trzeba ich nadgonić.
Ja, ja myśl, wiesz, tam, ja myślałem, że byłem pewien, że to jest ten Friendly Fire, bo tam jedna nasza sekcja przecież została z tyłu.
Ale ona M G T nie miała.
No ale nadgo- i nadgonili już. Tak, dobra, ale sprint, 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 sprint. Bo już z tyłu jesteśmy strasznie. Kto tam stoi?
Blaku, bo się zżygamy zaraz po prostu.
Okej, dobra, to wstrzymać się chwilowo. Złapcie osłony tylko. Aha, już idzie zasłaniać.
Dobra, jestem.
Dobra, kontynuujemy.
Grupa C.
Ju- tak?
Grupa C, macie zmiana rozkazu, macie się udać do Kalka na to wzgórze na dwieście. Macie do nas dołączyć.
Przejął. Dobra, kolumna.
Oni wiedzą o tym stręczu po lewej?
O czym?
O tym, że tam daleko jest ten, ten okop.
A to raczej wiedzą.
Wszyscy już wiedzą.
Okej.
Tak nawalał, że to naprawdę.
Gru, grupę C.
Przydałaby się lornetka.
Jesteśmy.
Jesteście?
Tak,
Wszyscy cali?
Tak.
Tak.
Dobra, grupa y, B, popatrz na mapę. Oni, my jesteśmy...
Powinien być cały.
Głupi kompas. My jesteśmy mniej więcej teraz y,
Zaraz
tutaj gdzieś. Nie, tutaj. Y, poszli...
A nie tutaj?
Nie, tutaj jesteśmy. Oni poszli tędy i będą wchodzić mniej więcej tutaj. On strzela do nas mniej więcej stąd. Idźcie za nimi, wesprzecie ich. Gru grupa A ruszy po prostu na wprost. Spotkamy się gdzieś tutaj albo tutaj.
Dobra, to idziemy. Czyli czekaj, jeszcze się pewnie tak? Plus Minus?
Pokaż. No mniej więcej. I spotkamy się przy tym domku albo na tym skrzyżowaniu.
Dobra. Okej. C, wymarsz.
C, idziemy.
Wszyscy są? I dobra.
Dam, dam ci Mitriu do kontaktu w razie czego. Ma wrócić. Tak? Jest, jest na plecach napisane, wróć do mnie.
Dobra. Mitriu, chodź. Pomóż do czerwonych. Linia, czerwoni po lewej, niebiescy po prawej.
Za nisko troszeczkę.
Ogólnie jakby ktoś nie słyszał, to mamy pójść śladami, śladami B i ich wspomóc w, w ataku.
No ja miałem mindfuck, myślałem, że jest friendly fire od naszych jak.
Ja też.
Ta, ale... Czarna magia. Nie wiem, co, nie wiem, co oni mieli. Mo może mieli statyczną.
A nie, tam, ale leżeli, Brytole rozjebali.
Tak!
Dobra.
No tak. Czekajcie, zobaczę tylko to wzgórze, bo mi nie pasuje coś.
Troszeczkę niżej panowie się trzymajmy.
Ta, tylko patrzę.
Dobra, widzę naszych.
Dobra. To dołączyć do nich. Ale lasem, lasem. Idą wszyscy? Idą wszyscy.
K M na sto pięć, dwieście pięć, B, K M na dwieście pięćdziesiąt.
Dobra, czyli tam ze wzgórza pewnie.
Nawet widać oko.
A, widzę kopaną pozycję.
No.
O, świetnie.
A możemy w końcu te sztukasy wezwać, czy nie?
E, raczej nie.
Znaczy, dowódca może w każdej chwili.
No, wi-
No pytanie, czy to wykonają.
Do tego zmierzam.
Jankę, wstrzymaj tam!
Jak chcecie, ja mogę znaleźć, gdzie jesteśmy i koordynaty podać sztukasa.
Wiemy, gdzie jesteśmy, ale nie musimy. Tak?
Na jakaś flaga powiewa.
Dobra, to zaraz sprawdzę.
Czekaj.
Powiedz, że na kierunku, tak, na kierunku dwieście sześćdziesiąt, dwieście dwadzieścia i ten na sto czterdzieści. Ruch, ruch.
A, dobra.
Słyszałeś? Ogólnie jest dupa, co nie?
Utknęliśmy tutaj.
No, patrz na kompas.
Patrzę.
Kierunek sto czterdzieści mamy jeden bunkier, potem mamy na mniej więcej dwieście i na dwieście czterdzieści mamy po prostu i oni teraz do nas strzelają. Ogólnie jest opcja, że po prostu zaatakujemy ten ale właśnie, że wiesz, to może wyjść, może nie wyjść. Jesteśmy w czarnej dupie w tym momencie. Moździerz
Dobra, może pójść. Eee, dobra. To chyba przejdziemy flanku od prawej.
Nie przejdziemy. Zobacz.
Eee, prawie.
No chyba, że tak. My ich wtedy przygwoździmy, jak
Robimy to?
Powtórz?
Może moździerz
Jak to
No to ściągaj moździerz i...
A może dwa naraz?
No możemy dwa naraz, ale moździerz najpierw strzeli chuj.
To ogólnie może tak, znaleźć kalka i poprosić go, żeby tutaj wysłał moździerz, ponieważ potrzebujemy.
Trochę szerzej grupa B, żeby
Dobra, kosiara, złap to moje drzewo. Ja będę się na plecy patrzył.
Okay.
Zużyłeś w ogóle coś amunicji?
Nie, jeszcze nie miałem okazji.
Nie wychylaj się.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ja jestem twoim stickiem.
Za bardzo na hektary gramy bez tej łączności. Tak naprawdę powinniśmy biegać razem.
Liszczu,
Jak coś spotkamy, to tak sobie ze skoku flankować, bo to z tymi gońcami to, to jest przejebane.
Plan, ale
No teraz próbujemy flankować, to wygląda
Ale i tak to możesz. No chodź, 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 ale musisz podejść.
Gońcy właśnie biegają dalej.
Ale Otao tak jest.
No może trochę za dużo jest, ale no. Jest jakaś gra czy coś takiego i chyba za bardzo nie mają czego. Najwyżej poczekam, aż
Grupa B, linia. Kto szturmuje? Ty szturmujesz. To my zagważamy ten na Saufie, a wy sto czterdzieści. Grupa B, linia przy mnie. Grupa B, linia, linia.
C, chodźcie tu. Mamy plan.
C, idziemy.
Całe C zbiórka. Raus, raus.
Ten naprzód.
Na kierunku południowym. Grupa C będzie atakować bunkier na sto czterdzieści. Będą atakować, my się wychylamy na ten bunkier na południu. Proszę ogień zaporowy. Jak chcecie cały czas tylko ostrzał. Krótkimi seriami, pojedynczo, powoli, żeby się nie wystrzelać z amunicji.
Dobra. E, ogólnie tak.
Świetnie. Na gwizdek się wyru- wy, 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 wychylamy, kładziemy i strzelamy.
E, jakby co, C. A będziemy atakować wzgórze na kierunku sto cztery, sto pięćdziesiąt mniej więcej. Po lewej jest bunkier, po prawej jest bunkier. Atakujemy plus minus między nimi. B nas osłaniamy, postaramy się to zająć to wzgórze i wtedy ich wspomóc.
Gotowi?
No prawie, tylko się ustawmy.
I was born ready.
To ustawcie się, ja zagwiżdżę.
Dobra. Linia. Bo nie inaczej nie zrobimy.
Nie, Tam gdzie byłeś, żeby były dystanse.
Na południu jest ten bunkier i do niego strzelamy.
Dobra.
Na południu równo, tak?
Gotowi?
Chodźcie tutaj.
Dawać!
C do mnie, C do mnie.
Na południe, południe, tu! Kładź się, kładź się. I zaporowy.
Dobra, idziemy. Jakby nas przygwoździli, to wtedy cofać tutaj, bo nie ma sensu tam zginąć. I głowy nisko, głowy nisko.
Tak cały czas.
Ja cokolwiek w stanie z tego bunkra rozwalić to. Serio. Dobra, i nie śpieszyć się, nie śpieszyć się.
Ilu nas powinno być? Bo nas idzie czterech.
Yy, idzie sześć powinno być.
A nie, dobra, pięciu.
No, piątka nas idzie.
Jest pięciu, dobra, było pięciu, bo, bo jest pięciu. Bo już mi... Wszyscy są, wszyscy są.
Dobra, zażywam więcej perwitinu.
Zaraz przedawkujesz. Uwaga na bunkier.
Bunkier wydaje się być pusty.
Bardziej w prawo, kosiara. Właśnie też tak widzieliśmy, ale tu jeszcze przed nami coś jest. I po prawej. Pilnować to, niebiescy. Nie pójdziemy tutaj dalej. Templar.
Tak jest.
Tak?
Chodź za mną. Sprawdzamy bunkry.
Zwolnij trochę.
Pilnuj prawej mojej, sprawdzam. Okej, pusto.
Gleba, gleba, gleba!
Kurwa, widzę.
Rozwalony?
Wyeliminowani.
Dobra, pięknie. E, dawaj się do tego bunkra po prawej, co był.
Ostrzał dostajemy, uwaga.
Cofaj się, cofaj się, cofaj się stąd. Nie ma sensu tutaj. Idziemy naszym wspomóc.
Tym i...
Nie wyciągniesz go stamtąd.
Dobra, to idziemy, idziemy.
Nawet jeśli to za długo. Wszyscy są? Nie widzę jednego.
Heres.
Hereza.
Heres!
Heres.
Heres, cofaj.
Przed nami coś walnęło.
Heres, wracaj tu.
Dobra, głownisko. Templar, idziemy do przodu trochę.
Mhm.
Chcę mieć, chcę mieć wizję.
Zostawiamy.
Dobra, sprawdzę. Okej, bunkier pusty. Kosiara!
Tak.
Mam piękny bunkier dla ciebie.
Super, może postrzelam to.
Albo dobra, to bez piękną skałę obok. Yy, mamy okopy na dwieście dziewięćdziesiąt.
Tam są Brytole, widzę co najmniej dwóch.
Dobra, wszyscy się rozstawiali?
Ta.
Wszyscy... Kosiara wal. Templar też z, z Herezem.
No to hop.
Właśnie, niżej trochę, niżej trochę.
Trochę za... W celu.
Przeładowywuję.
Jednego zdjęliśmy, dawajcie drugiego.
Ja nie bardzo go widzę, szczerze mówiąc teraz.
Dobra, to... On jest ogólnie na samym środku tego bunkra i wali do nas teraz. Niżej. M G T.
Pierdolone krzaki.
Kosiara, to, to stań tu.
Yy, dobra. Wstań, wstań tutaj.
Obok.
O. Masz piękny widok teraz.
I ta, idealnie było teraz.
Ja, amunicja.
Amunicję czy zacięcie?
Zacięcie. Zacięcie, zacięcie.
Ogr...
Wal tam.
Kurwa, czekaj chwilę.
Jebana M G T.
Jak to się ogarnia?
Ctrl R.
Dzięki.
Yy, dobra.
J?
Albo Shift R. Maciej, byś się
O,
Yy, odsuńcie się od
wyszedł.
o, o, mam, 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 mam.
niego. Yy, dobra.
Dobra, mam.
Zajbi.
Ja jestem jego amunicyjnym, ja tu mogę być.
Ale to...
Samoloty. Ładnie walisz, tylko jesteś.
Przeładowywuję.
Błagam tylko, żeby nas bomby nie zrzucili.
Nie wiem, właśnie tak... A, ja nie mam dymu nawet, żeby rzucić.
Chyba leży. Leży, leży.
Dobra.
Chcesz jakieś bębny?
Ta, zgadza się, leży.
Możesz dorzucić dwa.
Dobra, pilnować perymetru, ja się rozejrzę.
Jednego się dało fizycznie.
Spoko.
Coś jebło, kompletnie nie w celu, ale jebło.
Coś napierdala.
Dobra, nasi tutaj są.
A coś obok, obok nas jebło.
Yy, moździerze chyba walą.
Ale daleka eksplozja.
Front, front, front!
Front!
dwa osiem zero!
Gdzie dokładnie Templar?
Tam, tam jest jakaś siatka maskująca chyba. Na dwa osiem zero. Na lewo musisz odejść, bo przez drzewo ci zasłoni. O tu.
Oka.
Ale to z sześćset metrów ponad.
Dobra.
To bez sensu nawet.
Nie, to było coś na blisko. Ja słyszałem coś na blisko.
Ta, tam są okopy jakieś. I też słyszałem okrzyk brytyjski, więc uwaga, perymetry.
Dobra, ale wyjdź, wejdź za mur.
Oj, to są nasi.
Dobra, wy, wychodzący.
Dobra. Nie, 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 nie.
Nie, nie, nie!
Jak już powiedzieli, za późno powiedzieliście.
Głowy nisko, głowy nisko. To oberwał. E, z lewej krzyczą.
Ty, krzyczą.
Kosiara cały.
Z lewej gdzieś.
Cześć, Liszczu.
Cześć, e, uważaj na swoich, bo tam gdzieś krzyki są, ale co?
Aha, dobra. Uważajcie, tam jest, słuchajcie, na dwieście jest kontakt. Grupa B.
Co jest?
Przerzuciłem Kordiego.
Na blisko, na blisko, na blisko.
Kierunek!
dwa dwa zero.
Dobra. To obrywa.
Dostałem, dostałem.
Templar, chowaj się. Co to są?
Kryś...
Ma to dymny.
Cuk na kierunek.
Five o'clocka.
Kurwa, idą na bagnety.
O!
O!
<laughs> Coraz więcej.